Dzień dobry Państwu, Ewa Molska, dla tych, którzy mnie nie znają. Proszę Państwa, kończąc wczorajsze nagranie, powiedziałam takie zdanie. Gdybym dostała jeszcze raz szansę edukowania swoich dzieci, zrobiłabym to inaczej. Rozmawialiśmy o kształtowaniu inteligencji finansowej. I kontynuując tą myśl, chciałam dzisiaj Państwu powiedzieć, że oprócz nacisków, które na pewno bym kładła na naukę języka ojczystego, który jest podstawą rozwoju wszelkiego rodzaju inteligencji, oprócz nacisku na matematykę, królową nauk języków i naukę języków obcych, położyłabym duży nacisk na edukację finansową. Proszę Państwa, już w szkole podstawowej można wysłać dzieci na specjalne kursy, spotkania, gdzie dowiedzą się, jak pracują pieniądze. Poznają tam relacje między zarobkami, wydatkami, oszczędnościami, co uchroni tych młodych ludzi kiedyś od wielu niespodzianek na starcie ich życia finansowego, życia w dorosłość. Rozejrzyjcie się Państwo wokół siebie, a może sami mieliście takie doświadczenie i powiedzcie sobie, ilu młodych ludzi wpada w różnego rodzaju długi, pętle kart kredytowych, pętle kredytowe. To wszystko wynika z braku wiedzy na temat tego, jak pracują pieniądze. I wielokrotnie jest to naszym udziałem, niestety, rodziców, którzy nie zadbaliśmy o tą edukację i staje się to niestety naszą troską. Kolejny sposób, który bym dzisiaj na pewno wybrała i zastosowała, to edukacja przy stole rodzinnym. Wiem, że nie jest to łatwe. Nie jest łatwo rozmawiać z młodymi ludźmi zafascynowanymi dzisiaj komputerami, grami, mają swoje własne pasje, mają swoich kolegów i tu raptem rodzice próbują rozmawiać na tak poważne tematy. To wielokrotnie nie wychodzi. Ale mam na to sposób. Dzisiaj znam grę edukacyjną, która w fantastyczny sposób raz, że integruje rodzinę, a po drugie uczy młodego człowieka, zwiększa jego wiedzę na temat akcji, obligacji, aktywów, pasywów, biorąc udział w takiej grze, a co najważniejsze w grze z rodzicami. Dla każdego dziecka pomimo ich protestów jest to szalenie ważne, żeby rodzic uczestniczył w takich zajęciach razem z nim. Uczą się razem inwestować, Uczestniczą w zakupach, sprzedażach, bankructwach, na szczęście nie za swoje pieniądze, tylko w wirtualnym świecie. Uczą się, jak tworzyć dochód pasywny i swoją wolność finansową. Gra Cash Flow Roberta Kiyosakiego. Z całego serca polecam. Jest to fantastyczna, fantastyczna metoda wspierania tego typu edukacji. Celem tej gry jest wyjście z takiego wewnętrznego obiegu zwanego przez Roberta wyścigiem szczurów do zewnętrznego zwanego wolnością finansową. Proszę Państwa, takie postępowanie, taki kontakt, rozmowy, gry, przybliżanie tego tematu dzieciom zaowocuje kiedyś w sposób fantastyczny. Będą miały wiedzę na temat rachunkowości, inwestowania, nie będą się bały podejmować decyzje, bo za tym będzie stała wiedza, nie będą działały nigdy na oślep. To, co zrobią ze swoimi finansami, jak pokierują swoim życiem, to będzie oparte na solidnej bazie wiedzy. Będą dobrze kiedyś w swoim życiu zarządzały swoimi sprawami finansowymi. Do zobaczenia i do usłyszenia w następnym wideo.